A teraz chciałbym, byśmy rozpoczęli nasze rozważania. Mamy okres świąt i nie zawsze w wirze różnych naszych świątecznych przyjemności zadajemy sobie pytanie i uświadamiamy sobie w pełni, dlaczego Jezus Chrystus przyszedł na świat. Otóż On przyszedł na świat ze względu na miłość Bożą, ale też ze względu na grzech. Stąd też to rozważanie nosi tytuł Jezus Odwiedziny w sprawie grzechu. A cóż to jest grzech? Grzech to bardzo poważna sprawa. Grzech nie jest problemem, który da się załatwić suplementem bądź lekarstwem. Grzech jest jak nieuleczalna choroba. Na choroby nieuleczalne nie ma lekarstwa. Nie ma ich na stole, nie ma ich w aptekach, bo te choroby są nieuleczalne. Można by powiedzieć, z choroby nieuleczalnej może cię wyleczyć tylko śmierć. Z grzechu może cię wyleczyć tylko śmierć. Czy traktowałeś grzech aż tak poważnie? Często uważamy się za ludzi dobrych. Nie zabiłem, nie okradłem, żony nie biję, podatki odprowadzam. Co ode mnie można chcieć? Bóg musi uznać moją uczciwość i sprawiedliwość. Lecz Biblia traktuje rzecz o wiele głębiej. Grzech jest jak nieuleczalna choroba. Grzech jest przede wszystkim tkwiącym w naturze człowieka skażeniem. To skażenie uniemożliwia człowiekowi pełnienie woli Bożej. Oczywiście, gdy rzucę przykazanie nie zabijaj, na ile się znamy, nikt z was nie zabił żadnego innego człowieka.
Gdybym rzucił przykazanie nie kradnij, większość z nas nie, się, nie ucieka się do kradzieży. A jednak ci z nas, którzy mają za sobą lata walki z nałogiem, wiedzą, o czym mówię, że nawet gdyby chcieli, nie są w stanie wyrwać się z tego sami. Tu już natrafiamy na dużą trudność. Nasze domy potrafią być rozdzierane przez nienawiść. Człowiek chciałby być może pokochać drugą osobę. Chciałby, by w jego domu panowała harmonia, ale coś w nim na to nie pozwala. I właśnie w taki czy inny sposób daje o sobie znać ta prawda, że grzech to tkwiące w naturze człowieka skażenie. Ono uniemożliwia mu pełnienie woli Bożej. Oczywiście grzechem jest też każdy czyn niezgodny z wolą Bożą, ale ten czyn jest skutkiem grzechu, który skaził naszą naturę. My jesteśmy grzesznikami nie dlatego, że grzeszymy. My grzeszymy dlatego, że jesteśmy grzesznikami. Podobnie jak jabłoń nie jest jabłonią dlatego, że rodzi jabłka. Ona rodzi jabłka, bo jest jabłonią. Tak właśnie jest z człowiekiem. Wydaje z siebie tylko to, na co go stać. Grzechem jest zatem każdy czyn wynikający z tego skażenia. Jednocześnie naznaczony pychą. I widząc, ile ludzi żyje z Jezusem, trzeba powiedzieć, naznaczony niewiarą w to, co Bóg podał nam w swoim objawieniu, to znaczy w swoim słowie, do którego większość nawet nie sięga. Ale rzecz poważna jest na tyle, że ten grzech pociąga za sobą skutek, którym jest śmierć i wieczne oddzielenie od Boga. Stąd już teraz widzimy, jak poważny cel miało przyjście Jezusa. Ale w naszym rozważaniu wyjątkowe jest to, że my właśnie dostrzegamy, że grzech to nie jest jakiś czyn, czy jakiś zestaw czynów, które powodują, że no jestem winny i trzeba mi przebaczenia.
Rzecz sięga dużo głębiej. Potrzebne jest nam przebaczenie, ale potrzebna jest nam też śmierć dla starego życia, bo grzech jest tą śmiertelną chorobą, nieuleczalną chorobą, z której wyzwolić nas może tylko śmierć. Idźmy zatem do złotej myśli. Ta złota myśl pochodzi z listu do Galacjan. List do Galacjan ma jedną niesamowitą wzmiankę o narodzinach Jezusa. W czwartym rozdziale i w czwartym wierszu oraz piątym czytamy takie słowa. Kiedy jednak wypełnił się czas, co oznacza, że kiedy Bóg uznał, że już przyszedł czas, Bóg posłał swojego Syna. Uwaga, który narodził się z kobiety i podlegał prawu Mojżesza, aby, uwaga, wykupić żyjących pod prawem. Zobaczcie, że nie przebaczyć tylko, wykupić, tak jakbyśmy byli zaprzedani. I rzeczywiście człowiek jest zaprzedany grzechowi, aby wykupić żyjących pod prawem. I teraz uważajcie, to jest niesamowicie istotne. I umożliwić nam usynowienie. Co to ma wspólnego z grzechem i przebaczeniem? No właśnie to, że grzech jest tak poważny, że wyleczyć cię może z niego tylko śmierć. Jezus Chrystus przyszedł, by ci dać nowe urodziny, nowe narodziny, przepraszam, narodziny w Bożej rodzinie, żebyś mógł być synem i córką Boga. Więc jeśli ktoś myśli, Bóg musi mnie zbawić, bo ja nie jestem taki zły, ja bym powiedział, jeśli nie narodzisz się na nowo, nawet nie powąchasz Królestwa Bożego. Nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego, jak powiedział Jezus do Nikodema. Dzisiaj przytoczymy te wszystkie główne fragmenty, które mamy wymienione na początku, ale skupimy się na tym ostatnim, z listu do Galacjan. I na podstawie tych tekstów chciałbym, żebyśmy zauważyli pewne ważne sprawy. Pierwsze spostrzeżenie nawiązuje do tego, o czym mówiliśmy czternastego grudnia, dwa tygodnie temu. Zauważmy, Że człowiek jest skażony. Jeszcze raz przeczytamy fragment, który niesamowicie dobitnie o tym mówi. Adam żył sto trzydzieści lat i zrodził syna na swoje podobieństwo, na swój obraz i nadał mu imię Set. Wielu z nas ekscytuje się, że nosimy jakiś obraz, jakieś podobieństwo do Boga. W jakimś sensie, w jakimś zakresie jest to wciąż prawdą. Ale Biblia zaraz na początku pokazuje nam to, że Adam poprzez swój grzech niewiary w Boże objawienie zakaził się i przekazał to zakażenie następnym pokoleniom. Stąd jego syn urodził się i był nie na Boże podobieństwo, lecz na to ludzkie, skażone. W księdze Jeremiasza czytamy bardzo trafną obserwację. Czy Kuszyta, Kuszyci byli czarnoskórzy, czy Kuszyta, czy czarnoskóry może odmienić swoją skórę, a pantera swoje cętki? Właśnie tak głęboko to wszystko tkwi. Grzech jest tak zrośnięty z naturą człowieka, jak twój skalp. Nawet gdybyś pędził z prędkością światła, to twój skalp będzie pędził z tobą. Nie uciekniesz od siebie. Nie uciekniesz od siebie. Czy pantera zgubi swoje cętki, biegnąc szybko? Nie. To jest część jej natury. I właśnie Bóg mówi, podobnie wy, przywykli do złego, czy jesteście w stanie czynić dobrze? Apostoł Paweł w następnym fragmencie dochodzi do tego, co ja tutaj mówię, ale to ja mówię dlatego, że czytam Pismo Święte. Kto bowiem, czytajmy, kto bowiem co? Umarł, został uwolniony od grzechu. Wielu myśli, że nie grzeszą ludzie z silną wolą, bo są silniejsi niż grzech. Rzecz w tym, że wszyscy grzeszą. Nie grzeszą martwi. Jezus przyszedł, by dać nam nowe życie. Mówiliśmy dwa tygodnie temu, że człowiek, gdy został stworzony, nie został stworzony w stu procentach. Został stworzony, by dopełnić swojego stworzenia w akcie wiary, w akcie zaufania. Ale człowiek zaufał nie temu, komu trzeba. Nie zaufał Bogu, nie zaufał Jego Słowu. Akt jego wiary źle skierowanej, nie był tylko naprawialnym błędem. Okazał się dziedzicznym skażeniem. Człowiek stał się zniewolony. To znaczy, gdy obserwujemy ludzi, to wydaje się, że są wolni do czynienia zła. Stał się twórczy w złu. Stał się nieufny i dla Boga martwy. Groza grzechu polega na tym, że nawet gdybyśmy chcieli czynić dobrze, nie jesteśmy w stanie. Bo grzech to nie czyn. Grzech to sprawa naszej natury. Przejdźmy do spostrzeżenia drugiego, bo właśnie ten okres świąt i te fragmenty już przeczytane ukazują nam człowieka jako człowieka pokochanego. Taki człowiek, zepsuty do cna, został pokochany. Urodzi ona syna i dasz mu imię Jezus. On bowiem wybawi, wybawi lud z jego grzechów. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat. Ale w to, w to miejsce możesz wstawić swoje imię. Bóg tak bardzo ukochał mnie, ciebie, Piotra, Agnieszkę, Andrzeja, każdego. Tak ukochał, że dał swojego jedynego Syna. Nie na bezsensowną ofiarę, ale po to, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, które człowiek utracił. Tak w ogóle ten fragment Jana trzy szesnaście, jeden z najważniejszych w Nowym Testamencie, jest częścią w ogóle dłuższego wywodu. Musimy go przeczytać, nie teraz, ale w domach, szczególnie ci, którzy nie znają tego fragmentu, ani tej optyki, że grzech to stan. Musimy przeczytać. Tam przychodzi do Jezusa człowiek, teolog, można powiedzieć, jak jakby bardzo porządny ksiądz, i pyta, w jaki sposób mógłbym być zbawiony. I wydaje mu się, że Jezus mu postawi pewien zestaw czynów. A Jezus mówi, jeśli się nie urodzisz na nowo, nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego. On mówi, chwila, jak to?
Mam wejść do łona mojej matki, urodzić się? Jezus wyjaśnia resztę. Zapoznajmy się, ci z nas, którzy jeszcze nie znają, z, sensem, z, z tym fragmentem. Tu przytoczyłem tylko szesnasty wiersz. O miłości Bożej. Człowiek został pokochany. Tak pomyśl o sobie. Jeżeli czujesz się opuszczony, samotny, wieczorem w domu, gdy cię ludzie zawiodą i tak dalej, podejdź do lustra. Spojrzyj w to lustro i powiedz: Jezus mnie kocha. Bóg mnie kocha. On dał swojego Syna za mnie. Ktoś jednak o tobie myśli. Ktoś cię kocha. Człowiek został pokochany. Sens przyjścia Jezusa zawiera się właśnie w tym, że On przyszedł z powodu miłości. Przyszedł dla ciebie, jakim jesteś. Przyszedł nie tylko, by poprawić twoje życie jak suplementy. Przyszedł, by dać ci nowe życie. W Chrystusie ten człowiek, który nie został stworzony w stu procentach, ale został stworzony po to, by swoje stworzenie dopełnić w akcie wiary, żeby właśnie w Chrystusie miał drugą szansę i uwierzył właśnie Jemu. Wtedy Bóg przez Chrystusa robi tę operację na nas. Kładzie kres staremu. Odradza nas. Spostrzeżenie trzecie. Człowiek usynowiony. Wow, to najbardziej lubię. Trzecia strona, trzecie spostrzeżenie. I tu właśnie chciałbym zwrócić uwagę, bo sięgamy do listu do Galacjan, a ten list do Galacjan jest jednym z wcześniejszych listów. Został napisany w czterdziestym dziewiątym, w pięćdziesiątym drugim roku. Trudno powiedzieć kiedy, daty on nie nosi, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że Jezus Chrystus na początku lat trzydziestych wstąpił do nieba, to ten list, list do Galacjan, o takich treściach, jakie można tam znaleźć, jest po prostu rewelacyjny. Chcę powiedzieć, że chociaż on ma sześć rozdziałów, zaliczany jest od zawsze do tak zwanych wielkich listów Pawła. Ma wiele wspólnego z listem do Rzymian, ale list do Galacjan to jest przepiękna sprawa. Gdyby ktoś chciał się nauczyć go na pamięć, na pewno nie zmarnuje czasu. On podkreśla prawdę, że usprawiedliwienie nie jest tylko wytłumaczeniem nas, tak jak się tłumaczysz, gdy spóźnisz się do pracy bądź do szkoły. Usprawiedliwienie obiecane jeszcze przed nadaniem prawa oraz rozwój duchowego życia stają się udziałem grzesznika wyłącznie dzięki wierze w Chrystusa. Usprawiedliwienie nie jest tłumaczeniem. Usprawiedliwienie jest uczynieniem nas sprawiedliwymi.
Bóg nikogo nie tłumaczy, nie jest naiwny. On czyni nas sprawiedliwymi. I ten list pisany w obliczu, w obliczu herezji, która zaczynała obejmować rejony Galacji, bo Galacja to nie miasto, tylko rejon, dotyczy właśnie tej prawdy o usprawiedliwieniu z wiary. Przeczytajmy dłuższy fragment, to znaczy siedem wierszy, ale weźmiemy pod uwagę tylko te, ten czwarty i do siódmego, powiedzmy. A mówię, tyle czasu, ile dziedzic jest małym dzieckiem, niczym nie różni się od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego, ale jest pod dozorcami, rządcami aż do czasu ustalonego przez swojego ojca. To jest nawiązanie do stosunków, które wówczas panowały w tamtym świecie grecko-rzymskim, ale też do tego, że ludzkość przed Chrystusem rzeczywiście miała przykazania. Czyń to, nie czyń tego, czyń to, nie czyń tego, będzie dobrze. Ale jeśli sięgniemy do Starego Testamentu, to widzimy, że wszystkie te ofiary składane za grzech, one <laughs> nie usuwały grzechu. One zakrywały grzech. To był okres jakby wstępny. Podobnie my, gdy byliśmy niedojrzali, pozostawaliśmy zniewoleni pod zasadami tego świata. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, to znaczy Bóg stwierdził, że czas, by przyszedł Jego Syn, Bóg wysłał swojego Syna, który narodził się z kobiety, narodził się pod prawem, aby, uwaga, wykupić tych, którzy byli pod prawem, abyśmy dostąpili usynowienia. A ponieważ jesteście synami, Bóg wysłał do waszych serc ducha swojego Syna wołającego Abba Ojcze. Tak więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem. A jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. Słuchajcie, czy ten tekst nie jest po prostu zdumiewający? Czy to jest tekst, który się na co dzień słyszy gdzieś tam w kręgach chrześcijańskich? Gdybyś rzucił komuś myśl, że jestem synem Boga, no, no, właśnie, pomyślano by, że pewnie niedawno wróciłeś, może z Gniezna. W tym fragmencie widać, czego człowiek nie ma bez Chrystusa. Nie ma wolności. Nie jest synem. Nie ma w sobie Ducha Świętego. Tkwi w niewoli. Babra się w te sprawy prawa, co wolno, co nie wolno. A na czym polega zbawienie? Zobaczmy. Zbawienie polega na usynowieniu.
To samo, o czym czytamy w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale. Zbawienie to usynowienie. Bóg czyni nas nowymi ludźmi. I wtedy moglibyśmy powiedzieć, że człowiek w Chrystusie ma to, co utracił Adam. Nabywa wiecznego życia. To życie wieczne jest życiem Chrystusa w nas. Nabywa wolności. Nie martwi się tym, co złe, co dobre. Martwi się tym, żeby Chrystus był widoczny w jego życiu zawsze. Interesują go sprawy życia, sprawy rozwoju, sprawy twórczości. To zupełnie inny rodzaj życia. Kto jest w Chrystusie? Nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. I teraz decydująca chwila. Czy jesteś dzieckiem Boga? Jego synem, Jego córką? Czy jesteś dzieckiem Boga? Tu jest miejsce, byś mógł wpisać tak lub nie. Bądź w tym szczery. Szczerość jest bardzo ważna. Jeśli tak, to co cię o tym przekonuje? Czy przekonuje cię o tym, tak jak czytamy tutaj w tym szóstym wierszu czwartego rozdziału listu do Galacjan, a ponieważ jesteście synami, Bóg wysłał do waszych serc ducha swojego Syna, wołającego Abba Ojcze. Czy Duch Święty w tobie jest i przekonuje cię, że jesteś synem, że jesteś córką Boga? Jeśli nie, to napisz, jak mógłbyś się stać tym synem bądź córką Boga. Teksty, jeśli je przeczytasz, one cię w tym poprowadzą. Rzecz w tym, żebyś szczerze przyszedł do Boga. Żebyś, tak jak On mówi, zobaczył, że jesteś bez Niego zgubiony bądź zgubiona. Pamiętacie tą historię o grzeszniku i celniku? Przepraszam, o, o celniku i faryzeuszu?
Faryzeusz przyszedł i przepraszał Boga za różne grzechy, które potrafił wykazać, bo wiedział, gdzie może to być. Wiedział, w czym zgrzeszył. Ale poszedł nieusprawiedliwiony, bo ten celnik, najgorszy z ówczesnych grzeszników, nie wymieniał grzechów. On po prostu widział, że cała jego egzystencja, całe jego życie, on sam jest przeżarty przez grzech. I nic nie mówił. Mówił tylko, bądź miłościw mnie grzesznemu. I Jezus mówi, on poszedł usprawiedliwiony. Chodzi o to, byś stanął wobec Boga, rozumiejąc, że cały ze swoim dobrem jesteś do wymiany, do przetworzenia. I byś mógł poprosić Jego, proszę Ciebie, zrób ze mną tą Twoją operację, uczyń mnie nowym człowiekiem. On umarł za Ciebie. W Nim też, jako ostatnim Adamie, możesz dojść do kresu swojego starego życia i przez Ducha Świętego zacząć nowe. Jak to jest? Już chyba dalej nie da się wyjaśnić. Dalej to już musisz przyjść do Boga i przeżyć to sam z Nim. Może nie być łatwo, bo my jesteśmy zakłamani, straszliwie zakłamani. Ale przeżyjesz to, jeśli będziesz tego pragnął. Jeszcze na koniec mam uwagę do wierzących, ale to do wierzących uczyniłem w cudzysłowie. Dlatego, że w dzisiejszych czasach chrześcijaństwo stało się pojęciem bardzo szerokim. Chrześcijanin to człowiek wierzący. W co? No, że Bóg stworzył świat, że Jezus przyszedł na świat, że jest Zbawicielem świata. Ale, uwaga, być nowonarodzonym człowiekiem to coś więcej niż mieć przez wiarę poukładane poglądy. Nawet niektórzy mówią, że wierzyć to przyjmować za prawdę to, co Kościół podaje w swoim nauczaniu. Więc ludzie przyjmują to, co Kościół podaje w swoim nauczaniu za prawdę, ale to w ogóle może nie zmienić ich życia. Ludzie nawet ze sobą walczą wyznaniowo, kto ma rację. Ale zbawieni nie będą ci, którzy mają rację. Zbawieni będą nowonarodzeni. Jeśli te rzeczy wiesz, jeśli może masz rację, to dobrze. Czy jesteś nowym człowiekiem? Oto pytanie.
Dziś z tym przyjdź do Boga. On przyszedł w Jezusie Chrystusie, nie by poprawić swoje życie, ale by dać ci nowe. Wyjdź na spotkanie z Nim. Skorzystaj z zaproszenia do wieczności. Powstańmy do modlitwy. Drogi Ojcze, dziękuję Ci, że przyszedłeś na świat, aby uratować nas od grzechu. Nie od czynów, ale od nas samych. Przebaczyć nam nasze grzechy, pomóc nam wyrównać krzywdy, które popełniliśmy, ale przede wszystkim dać nam nowe życie. I proszę Ciebie, Panie, aby ci spośród nas, którzy tym życiem się nie cieszą, choć święta radośnie obchodzą, aby mogli skorzystać z tego, co jest sensem tych świąt, z przyjścia Jezusa, który przyszedł, by ich uratować, by ich zbawić. Amen.